O tym, że my, słuchaj, teraz pracujemy dla Tony'ego Starka. Ani słowa, 0, 0, nic.
Dobrze, dobrze. A jak oceniasz?
Szczególnie, że nie mamy jeszcze nowych stroi.
A zauważyłeś, że trochę schudłem? Widzisz?
Spięte ubrania. Kochani, napiszcie komentarz Smolak na siłownię. To przypnę wam serducho. Pamiętajcie, że ta siłownia jest taka minecraftowa. No. Dobra. Nie wiem, czy zapukać do swojego własnego mieszkania.
A to nie tutaj?
To tutaj jest ziomek.
To wygląda jak kibelek taki malutkie.
Nie, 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 nie. Cześć, Martyna!
Lufer, gdzie ty byłeś? Wstawaj tutaj w tym momencie.
Ej, nie rozkazuj mi, co tutaj robią pszczółki?
Nie, spokojnie, spokojnie. Ja ci wytłumaczę wszystko. To było tak.
Ty mi nic nie tłumacz, gdzie wy byliście?
Au, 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 au! My byliśmy w szkole.
Na imprezie.
Byłam w szkole i byłam też na imprezie, więc gdzie byliście? Sprawdzałam wszędzie.
Na kręglach.
Na kręglach też byłam. I były akurat zamknięte.
Na bilardzie.
Gdzie byłeś?
Na bilardzie.
Tam też było zamknięte, przecież bilard jest tam, gdzie są kręgle.
A w spa byliśmy.
Spa też jest zamknięte. Jest sobota, Lufer.
Ale w sobotę są otwarte.
No właśnie.
Akurat u nas w mieście nie są otwarte w soboty.
A dziwne miasto.
Wstawaj w tym momencie tam.
No ale Wednesday już musi...
Wstawaj, powiedziałam!
O nie! O nie, żegnaj, Lufer, pamiętaj! Kochałem cię, żegnaj!
Nie, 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 nie.
Gdzie byłeś? Bo pociągnę za linę.
Mam jest do tego Starka.
Naprawdę macie zaszczonego Starka?
Tak, mamy staż u Tony'ego Starka i my będziemy się u niego uczyli nowych technologii i tak dalej.
Tak, tak.
Mamy dostęp do jego laboratoriów i w ogóle...
Tak. Tak, i pozwoli nam sprzątać swój dom.
A twoje sprzątanie będzie polegało na zjadaniu wszystkich rzeczy.
Ej, schudł trochę.
Gdzie?
No właśnie, już teraz, od teraz nie jem, tylko rybki i zdrowe rzeczy.
Ale wiesz, że rybki cukierkowe to nie są zdrowe.
To, rybki nie są zdrowe?
Cukierkowe.
Dobra, Wednesday, chodzi o to, że mamy staż u Tony'ego Starka.
Cukierkowe?
To jest szansa dla nas. Możemy wykorzystać jego laboratoria i
Gdzie są moje pszczoły? O.
szansę u Tony'ego Starka. Słuchaj.
Słuchaj, ja tam go nie znam, więc róbcie, co sobie chcecie. Ja mam moją pszczółkę i mnie w sumie to nic nie obchodzi. Tylko masz wracać do domu na daną godzinę. I tak i tak zresztą się przyzwyczaiłam, że masz mnie gdzieś i mnie w ogóle nie lubisz, więc...
Ja cię lubię, Wednesday.
Jasne.
Naprawdę cię lubię.
Ja tutaj postawię swój obiad tylko.
Ej, obiad? Stary, to jest akwarium.
Tak, o. No ale jest jedna ryba.
Wednesday, ja ciebie naprawdę bardzo lubię. Wednesday. Dobra, sama tego chciałaś.
Lufer, nie polepszasz sytuacji.
Wednesday, bo ci zrobię terapię szokową. Wednesday, bardzo cię lubię.
Ugh, zabiję cię!
No, bardzo cię lubię.
Tak mnie bardzo lubisz, że mnie obsikujesz swoją...
Wednesday, bardzo mi na tobie zależy i bardzo, bardzo, bardzo ciebie lubię, a tak naprawdę to ja ciebie... Poczekaj. Ja ciebie, Wednesday, lubię, lubię. Naprawdę cię lubię, lubię.
Uuu. Lubisz, lubisz, a wiesz, co to oznacza, jak się kogoś lubi, lubi, to oznacza, że ją ko...
Cicho, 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 bądź, cicho bądź.
W ogóle takie pytanie, Lufer. Co to jest za skrzynka?
Tutaj nic już nie ma. W sensie tutaj był mój czarny strój, ale się go pozbyłem.
A gdzie jest?
Wygląda jak łóżko.
U Tony'ego Starka.
Pozbyłeś się symbionta? Czy ciebie już do końca pogrzało? A co jak on go wykorzysta, ten cały Tony Stark?
Nie wykorzysta go.
To była zapłata za staż.
No trochę tak.
Jesteście głupkami.
Słuchaj, Wednesday, nad wszystkim panuje.
Tak samo mówiłeś na temat tego całego... Jak on miał?
Venom?
Venom, tak, Venom. I co? I to ja musiałam ciebie uratować.
Lufer mówił, że sam go pokonał.
Tak? A kto w niego strzelił i przez to zrzucił go na tą linę wysokiego napięcia i się spalił?
No ty, Wednesday, ty. Dziękuję ci.
Ja słyszałem inną historię.
Smolax, wyjdziesz na chwilę?
No dobra, no bez problemu. Jak mnie nie lubisz, jak zwykle wolisz ją ode mnie, to...
Nawet nie umiesz się ludziom przyznać, że tak naprawdę to ja ciebie uratowałam.
Chyba dobrze, że ją pocałowałem w policzek, nie?
Jest.
Wednesday, wszystko okej?
Tak, w jak najlepszym porządku.
To ja lecę na ten staż do Tony'ego Starka, dobra?
Wróć tylko do domu na... Jak najszybciej.
Okej? A na pewno wszystko w porządku?
Tak.
Czy ty ją pocałowałeś?
Policzek.
Ale lamus z ciebie.
Kochani, napiszcie Lufer plus Martyna równa się wieczna i nieskończona miłość. To przypnę wam serducho. Lecimy robić mój nowy strój. Kochani, a